Otworzyliśmy dla członków zespołu z wielkim rabatem punkt, który gastronomiczny na terenie Matecznika, w którym można zjeść obiady naprawdę po bardzo symbolicznych cenach. Wszyscy członkowie zespołu korzystają z tego. Zespół nie miał fizykoterapeuty, masażysty i innych lekarzy. Również od 10 marca działają wszystkie te osoby, które są dla zespołu, czyli fizykoterapeuta, masażysta jest do dyspozycji zespołu przed koncertem, po koncercie, jak również jest do dyspozycji dla zespołu. Uruchomiliśmy również skrzynki mailowe dla zespołu, ponieważ jest to ważna sprawa z punktu widzenia przekazywania informacji między ludźmi, bo był to dość duży problem w zespole, że informacje były szczątkowe, czasami przeinaczone, więc uruchomiliśmy dla wszystkich członków zespołu artystycznego i nie tylko skrzynki mailowe, żeby był jeden oficjalny przekaz informacji. Na bieżąco również działamy w sprawie bursy. Będą od przyszłego roku, będzie to wszystko zmienione i będzie 10 pokoi dwuosobowych z aneksem kuchennym i z łazienką. Czyli 20 osób mieszkających w bursie automatycznie znajdzie miejsce w tym pokojach dwuosobowych, mieszkał w warunkach, no myślę, że bardzo, bardzo różniących się od tego, w jakich mieszka w tej chwili. Udało mi się w ostatniej chwili zmienić negatywną ocenę poprzedników moich i nowy wniosek odwoławczy do Ministerstwa Kultury spowodował to, że od 20 lat po raz pierwszy zakupuję instrumenty dla orkiestry na kwotę 228 300 zł. Baza samochodowa zespołu była bardzo, bardzo zła. Bus, który jeździł zespół, no, miał duże problemy techniczne, więc on nawet zagrażał życiu i zdrowiu podróżujących. Więc z tej kwoty, którą pan minister Zdrojewski nam przeznaczył, za 192 614 zł zakupiliśmy już w tej chwili 19-osobowy bus i 7-osobowy samochód do przewozu. Również za 245 661 zł na potrzeby muzeum, bo proszę Państwa, w muzeum stały gabloty, które pamiętały jeszcze lata 60. I te gabloty nie spełniały żadnych, znaczy one do tej pory stoją, bo nie mamy jakby wyjścia, więc za sumę 245 661 zł zostały po przetargu wyłoniony producent, który kupi nam 8 gablot, w których to są bardzo nowoczesne gabloty z wszystkimi tymi zabezpieczeniami UV, innymi tego typu.
Również w ostatniej chwili udało nam się uratować taki unijny projekt Mazowsze dla Mazowsza i na przełomie listopada i grudnia w ramach tego festiwalu wystąpią zespoły, które są finansowane przez samorząd województwa mazowieckiego. Czyli będzie to Teatr Dramatyczny z Płocka, Mazowsze, Mazowiecki Teatr Muzyczny, Teatr Szóste Piętro i oni wystąpią w tym projekcie. Cały obszar Matecznika i Pałacu plus Zabytkowego Parku no nie było objęty ochroną, kiedy ja przyszedłem w dniu 2 lutego, więc ogłosiliśmy przetarg i jest ochrona na całym obiekcie, ponieważ no do tej pory ochrona ograniczała się tylko do dwóch panów, którzy siedzieli w portierni i dozorowali tylko to miejsce. Ja rozpocząłem całą procedurę poszukiwania operatora na hotel i karczmę w połowie roku. Co jak Państwo sobie zdają sprawę, że ze względu na kryzys i na sytuację, jaka jest w tej chwili, jeżeli ktoś z biznesmenów czy z osób zajmujących się tą kwestią, tą dziedziną działalności w kraju, nie zaplanował tego sobie w rok wcześniej, no to była dość trudna sytuacja. Więc udało nam się tutaj, duży wysiłek włożyłem w to, żeby wiele osób poinformować o tym fakcie, ponieważ ta sprawa była dość taka no niezręcznie utajniona, dlatego że mało kto wiedział, że w tamtym miejscu powstał hotel, że powstała karczma, że to ma funkcjonować. Więc udało nam się w drodze przetargu wyłonić operatora, który właśnie będzie wspólnie z nami planował swoje działanie i my z nim. To samo zainaugurowaliśmy 7 października w imię tej inicjatywy mojej koncerty symfoniczne Orkiestry Mazowsza, bo proszę Państwa, ileż można grać te same utwory? W związku z tym Orkiestra Państwowego Zespołu Ludowego Pieśni i Tańca Mazowsze wykonała F-moll Chopina z Jerzym Maksymiukiem i z Januszem Olejniczakiem. Nie uchylę się przed żadną sytuacją w imię prawa, żeby dbać o dobro zespołu. Ponieważ ja Państwu zacytuję na koniec taki tekst. Tryb działania związku zawodowego określony jest szczegółowo przez Sejm w ustawie o związkach zawodowych. Bezwzględnie proszę o przestrzeganie tej ustawy i w ogóle o przestrzeganie prawa i zasad współżycia społecznego. Mazowszem nie zarządza się przy pomocy wiecu ani plebiscytu. Mazowszem zarządza dyrektor. Są to słowa pani Miry Zimińskiej-Sygietyńskiej, Karolin, 13 października 1989 roku. Nie ma problemu ani dyrygent chóru, ani dyrygent orkiestry, ani szefowa baletu z tymi, którzy chcą pracować i tańczyć. Jest problem z tymi, którzy mają inne zdanie, nie ponosząc za to zdanie odpowiedzialności. Bo to jest największy problem, bo jeżeli ktoś, kto nie brał udziału w koncercie, jeżeli ktoś, kto ma taką kartę w tym miejscu, jaką ma, bo tutaj pan Krzysztof już pewne sprawy Państwu zasygnalizował.
Wynosi rzeczy teoretycznie, które powinny być naszą sprawą na forum, to znaczy, że to nie jest konflikt zespołu. Mało tego, ta osoba pisała w imieniu zespołu, nie mając na ten temat i nie mając zezwolenia tego zespołu. To ja przepraszam, to jest anarchia. Jeżeli ktoś podpisuje się pod czymś w imieniu kogoś, a ten ktoś nie wyraża na to zgody. Bo mogą być różne wizje, tylko za te wizje artystyczne, i tu bym chciał bardzo mocno zaznaczyć, są odpowiedzialni ci, którzy za to biorą pieniądze, czyli szef chóru, szef baletu, szef orkiestry. Na samym szczycie jestem ja, który za wszystko bierze odpowiedzialność. I po prostu musi być autorytet. Musi być autorytet. Zabrakło autorytetu pod tytułem założyciele, rodzice założyciel, czyli pan Tadeusz Sygietyński umarł dość dawno, pani Mira umarła 15 lat temu. Od tego czasu zaczęły rządzić osoby, które za to nie biorą odpowiedzialności, bo ja rozumiem, że może rządzić każdy za takim czy za innym szyldem, chować się za taki albo za inny immunitet, bo to jest ważne. Mogę zrobić, co mi się podoba, ale nic nie zrobicie, bo ja mam immunitet. Przepraszam bardzo, to jest nieodpowiedzialne działanie wobec zespołu, który ciężko pracuje, który wobec osoby, która szuka pieniędzy dla tego zespołu i nie ma żadnych faktów poza wyciągnięciem jakiegoś koncertu, który się nie odbył, nie ma żadnych faktów, które są na nie. Bo jeżeli tyle rzeczy zostało w ciągu pół roku przeze mnie zrobione, tyle spraw, które były źle prowadzone, wyprostowane, to chyba świadczy to o tym, o jakim konflikcie. Jest konflikcie, to jest na zasadzie konflikt między świętami Bożego Narodzenia a świętami Wielkiej Nocy. Bo uważam, że innego konfliktu nie ma, bo zasada jest prosta. W tym zespole i w każdym innym powinno się przychodzić do pracy zgodnie z umową, a nie wychodzić przed szereg i żądać rzeczy, za które się nie bierze odpowiedzialności. Za stronę muzyczną koncertu i za cały koncert odpowiedzialny jest dyrygent, jak w każdej instytucji. Za przygotowanie zespołu odpowiedzialny jest szef chóru i szef baletu. Ktokolwiek inny w to wszystko wchodzi, jest nieuprawniony. Nieuprawniony jest do tego, żeby wywierać presję, nie jest uprawniony do tego, żeby oceniać, ponieważ za to nie ma uposażenia, bo jego praca polega na tym, żeby tańczyć, grać albo śpiewać. I dobrze by było, żeby to robił jak na najwyższym poziomie. Z tym też jest problem. Zaznaczam. Dziękuję. A propos dresów. Zespół do tej pory każdy ubierał się w to, co miał. Ja kupiłem temu zespołowi dresy, żeby wyglądali jak zespół. To jest jakby kolejna sprawa. W dresach zespół przyjeżdża wtedy, kiedy wychodzi z autobusu i ma próbę. Przebiera się dopiero w kostiumy na koncert. Sytuacja dresów to nie jest żadne upokorzenie, bo to są dresy firmowe z napisem Mazowsze. To jest kolejna sprawa. Klepisko to, proszę pana, była widownia na 200 osób, zadaszona, ze sceną, a że dookoła było klepisko, po prostu człowiek wybudował dom daleko od szosy. No to tam, wie pan, tam nie ma dróg asfaltowych. W związku z tym trzymajmy się realiów. Jeżeli pan mówi o klepisku, to klepisko to było to, co było poza terenem tego domu. Zespół miał wystąpić na profesjonalnie ustawionej scenie, z profesjonalnym światłem, z profesjonalną widownią, z profesjonalnym nagłośnieniem i w takich warunkach, jak występuje w plenerze Na co dzień. A że sytuacja pogodowa spowodowała to, co spowodowała, więc przebrał się zespół, nie przebrał się zespół w kostiumy, panie przewodniczący, tylko wyszedł w tych dresach, które ja zakupiłem, szukając sponsorów na ten zakup i po prostu zespół w tych dresach wyszedł, bo jeżeli pan by zobaczył zespół przed moim przyjściem, to każdy wyglądał inaczej. To nie był zespół, to był zespół ludzi, którzy ubiera się tak, jak mu było potrzeba, a wizerunek tego zespołu był taki, że ludzie wychodzili, po prostu nikt nie wiedział, czy to jest zespół, czy to nie jest zespół. Ja nie podważam rację, stan, ja mówię o stanie faktycznym. Ja mówię o stanie faktycznym, w którym takie rzeczy zaistniały. Jeżeli my musimy te rzeczy robić, to chyba dobrze, że chcemy tego robić, a nie wracać do tego i tkwić w tym, co zastaliśmy. To nie jest żadna deprecjacja, to jest jasna i bardzo poparta faktami ocena faktów. A ja pani coś powiem. Jeżeli ktoś a priori zakłada, że ja będę robił coś źle, to chociażbym przedstawił jeszcze 30 stron rzeczy, które zrobiłem, nie dojdzie to do jakiegokolwiek skutku, ponieważ cały czas będzie jasny przekaz. Niech będzie ten, którym będziemy mogli pomanewrować, a my będziemy swoje robić, jak żeśmy swoje robili. I to jest, proszę Państwa, jasny przekaz, bo to, co napisała pani Mira Zimińska-Sygietyńska, jasno daje obraz tego. To nie jest mój problem, to jest problem jeszcze tej zacnej, fantastycznej osoby, która ten zespół stworzyła. Wiele osób się odwołuje do niej, a ja mam prosty przekaz. Państwo mają ten dokument. Ja tam piszę. Czyli te problemy nie były od tamtego czasu. Tylko że ja mam tyle determinacji i siły, żeby to zrobić, bo zrobiłem w pół roku naprawdę dużo, jeżeli Państwo realnie ocenią. A jeżeli ktoś jest niezadowolony z moich decyzji, no to każdy ma prawo. Tylko niech będzie to decyzja niezadowolenia wynikająca z profesjonalizmu, a nie z jakichś socjologicznych uwarunkowań i problemów z własną osobowością, żeby się dostosować do tych wymogów, które rządzą tym rynkiem. Bo proszę Państwa, jeżeli pan Krzysztof ma coś sprzedać, to to już nie jest ciekawostka zza żelaznej kurtyny, tylko to jest super profesjonalny zespół, który spełnia oczekiwania widzów w 2012 roku.